To jest Ziutek i dzisiaj zakopiemy go żywcem.
Czekaj, że co? Nawet nie jestem na to gotowy. Człowieku, ja tam się uduszę.
Spokojnie, Ziutek. Przecież będziesz miał tam pompę tlenową i w ogóle będzie fajnie. Cicho bądź, Ziutek. No, szykujemy się, pa.
Nie!
Pierwsze, co musimy zrobić, to przebrać go bardziej w robocze ciuchy, żeby sobie nie zabrudził tych bardzo drogich. No dobra, jesteś gotowy. Ale najpierw przejdźmy do czegoś, co go faktycznie, w co go faktycznie można wsadzić, żeby nie zawaliło się pod ziemią. Dobra, zacznijmy budować. Dobra, jak trumna jest gotowa, trzeba wsadzić tam Ziutka.
Nie! Zostawcie mnie, proszę!
Dobra, Ziutek wsadzony, teraz wystarczy tylko zamknąć trumnę. G- o, wiem, przybić gwóźdź do trumny. Ha, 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 śmieszny żart. Dobra, teraz go zakopmy. Jeszcze tylko wam powiem, że wszystko jest robione y, w dobrych warunkach. Normalnie tu są, wiecie, medycy wszędzie. Y, nie,
Nie ma tu medyków, nie ma przecież!
nie, nie słuchajcie Ziutka. Ym, no ogólnie wi- ja cały czas mam kontakt z Ziutkiem, y, kamery go nagrywają, no i, no i będzie wszystko dobrze, tak. Dobra, widzowie, ogólnie jest teraz y, pierwsza w nocy, y, no idziemy zakopać Ziutka. Mam, mam tutaj Ziutka w ogóle w tym. No i znajdźmy sobie dobre miejsce gdzieś do zakopania. Y, no dobra. Y, chyba tu jest jakaś dobra ziemia. Dobra. Zakopujemy cię, Ziutek.
Ale ja nie chcę, proszę!
Spokojnie, Ziutek, wszystko jest robione w dobrych warunkach. Już, d- zakopujemy cię. Dobra, widzowie, ogólnie Ziutek już jest zakopany w ziemi żywcem. No i dobra, łączymy się z nim. Ziutek, jak tam?
No wszystko w miarę dobrze. Psz, o nie, dobra, słuchaj, zarywa się coś! Odkopujcie!
Wiesz, Ziutek, jest pierwsza w nocy, ja muszę spać, nawet widzom pokażę, patrzcie. Jest, jest pierwsza w nocy. Yy, to nie jest dziewiętnasta czterdzieści dwa wcale. Dobra, pa, Ziutek, idziemy sobie. Uff, trochę zimno jest. Ma, mam nadzieję, że on tam przeżyje. W ogóle, widzowie, jestem strasznie zmęczony, nawet nie wiecie jak.
Mam nadzieję, że tam Ziutek, wiecie, nie udusi się. Ja idę spać, no i dobranoc.
Poczekaj, co? A kto będzie mnie monitorował?
Ziutek, spokojnie, idź spać, będzie wszystko dobrze. Dobra, do jutra.
A w ogóle widzowie, <coughs> jakby to był mój już ostatni filmik, to chcę wam powiedzieć, że zasubskrybujcie <coughs> kanał, dajcie łapkę w górę i, i jeszcze wejdźcie na Discorda, link w opisie kanału. A tak w ogóle to ja chyba idę spać, jak gościu od animacji mi powiedział. Mam nadzieję, że medycy później po rozkopaniu y, mnie zobaczą, czy żyję. Dobra, to pa! Gościu od animacji, gościu od animacji, chce mi się siku, muszę wyjść!
O, dobra, Ziutek, no, no weź, Ziutek, ja muszę spać.
Ale no...
Jest trzecia w nocy, Ziutek, idź spać, wszystko dobrze, wyłączam się.
Gościu od animacji, nie! O, widzowie, zostaliście tylko wy. Dobra, spróbuję jeszcze chwilę wytrzymać, chociaż mi się bardzo chce siku.
O, widzowie, spało mi się świetnie. Ziutek coś tam w nocy mówił, ale mam nadzieję, że nic mu nie jest. Oczywiście trochę chyba dłużej niż dwadzieścia cztery godziny tam przesiedział. Nie wiem, czy nie czterdzieści dwie, czekaj. czterdzieści osiem. E, ale w każdym razie pójdziemy zobaczyć, co z nim jest. Dobra, widzowie, ogólnie e, tą trumnę już wyjąłem. E, zobaczmy, co tam z Ziutkiem. No dobra, robimy unboxing trumny Ziutka. Wiem, że to dziwnie brzmi, ale taka prawda. O, ojej, ale się zatrzasnęło. Jak on tam oddychał? A, przez pompę, której w sumie mu nie dałem. Więc może być, lekko mówiąc, źle. Ale wiecie, trzeba być dobrej myśli. Ach, ja naprawdę tego nie mogę otworzyć. Jak ja to zamknąłem? Chyba... Dobra, Ziutek wyleciał. Ziutek! Dobra, jest Ziutek. Wiecie, wydaje mi się, że trzeba mu dać chyba sztuczne, zrobić sztuczne oddychanie. Do... No dobra. E, dobra, e, uciskanie klatki piersiowej. Sztuczne oddychanie. E, widzowie, jeśli teraz dacie łapkę w górę, to Ziutek przeżyje. No dobra, odliczamy do trzech. Raz, dwa, trzy. Przeżyłeś, jej. No dobra. Ale jeśli dacie subskrypcję, na pewno przeżyje. Dobra, trzy, dwa, jeden. No Ziutek, jeju, jaki twardziel. On chce chyba i łapkę w górę, i subskrypcję, prawda, Ziutek? Ziutek?
E, dobra. Z Ziutkiem coś jest nie tak. E, zaraz zobaczę kamery, no w sumie po filmie, zobaczę kamery ten, e, co tam Ziutek mówił w ogóle w tej trumnie. Mm, ale dobra, na razie ja się z wami żegnam. E, Łapkę w górę proszę dajcie, subskrypcję. Wejdźcie na mojego Discorda, link w opisie kanału. E, no i o czymś jeszcze zapomniałem. <gasps> Ziutek żyje. Ziutek, wszystko dobrze?
Zapomniałeś, żeby widzowie napisali coś w komentarzu. Proszę, napiszcie coś.
Dobra. Widzicie, Ziutek was prosi, nie możecie odmówić. Dobra, Ziutek, chodź, przestań tak e, udawać to, tego martwego.
Dobra, ale to wyglądało tak fajnie.
Weź się może przebierz. Dobra, Ziutek, no to idziemy. Pomachaj widzom.
Pa!
Pamiętajcie, nie róbcie tego w domu, to wszystko było zrobione tylko na YouTubie, na głupim kanale Gościu od animacji. Pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę, subskrypcję, e, jeszcze napiszcie komentarz e, i wszystko, co możecie zrobić. Oraz pamiętajcie, żeby dostosowywać się z lekiem, e, farmaceuta, no, nieważne. U, I, I, A, I, O, U, I, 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 A, I.